Ostatnimi w kraju przed finałem ogólnopolskim, jaki we wrześniu odbędzie się w Warszawie. Najlepsza drużyna z finału ogólnopolskiego będzie reprezentować Polskę w zawodach finału światowego. Tym razem w Paryżu. Streetball to rzeczywiście fenomen wśród gier zespołowych. Nie tylko ze względu na ogromną popularność koszykówki, ale również ze względu na prostotę i dostępność.
W Stanach Zjednoczonych tak to jest, że ci najwięksi wychodzą z drużyn streetballowych. Taka gwiazda jak Kobe Bryant cały czas przypomina, że on właśnie wyszedł z podwórka, gdzie wisiał jeden kosz, gdzie non-stop od rana do wieczora grali z kolegami w streetballa.
A u nas?
Ja myślę, że no to, co tutaj widać i to, co było na poprzednich 12 turniejach już, które się rozegrały w Polsce, nadkomplety, bo 500 drużyn zgłosiło się we Wrocławiu, 200 tylko mogliśmy przyjąć. No 500 drużyn razy 4 zawodników to jest 2000 ludzi chciało tutaj wziąć udział. No o czymś to świadczy.
Oprócz gier pucharowych w turnieju wrocławskim odbyło się wiele imprez i meczy towarzyszących. W turnieju VIP-ów wystartowały 4 drużyny, reprezentujące Urząd Wojewódzki, Urząd Miejski, restaurację Splendido i Telewizję Polską oddział we Wrocławiu. Nieładnie się chwalić, ale reprezentacja regionalnej piątki okazała się najlepszym zespołem tego mini turnieju. Wygraliśmy, rewanżując się za ubiegłoroczną porażkę, również podczas Streetball Challenge. Jutro drugi dzień turnieju koszykówki ulicznej na wrocławskim rynku.